Bo on robi z sosem. Jutro ci kupimy tam. Bo dzisiaj pan od razu robi z sosem, a ja
Zamawiamy, zamawiamy, słuchajcie, pizza frita i, i polenta. Obydwie smażone i solone. I to jest ponoć przepyszne.
Wyglądają.
Street food tak zwany. Zajebisty. Tu jeszcze coś mamy, ale ja nie wiem, co to jest. O tutaj, o. I a nie wiem, co to jest.
Prego.
A za nami też Polacy, słuchajcie.
What is this?
<laughs>
This one?
Polenta?
Polenta.
Polenta. Is salty? Is sugar? Or...
Queste pizze fritte.
A, okej.
Vuoi uno e uno?
Tak wygląda przed.
Okay. Cztery takie kawałki?
To jest jakaś torebka.
A, okej.
Tak za chwilę będziemy testować.
Ty wzięłaś?
Najpierw pan wziął, a później my.
Dlaczego pan mówi tak do torebki? No nic prawie nie widzę.
Ah, mangi la Lollobrigida, tutti sto braccio.
Co?
I stała się jasność, jak się kulki pojawiły. Takie widoki, słuchajcie. A obok polenta. I co to? O!
Też pan bierze i my weźmiemy takiego.
No to słuchajcie, zapłaciłem za te dwie paczuszki cztery eurusy. cztery eurusy. Dziękuję. Dziękuję za wsparcie. Tak jak powiedziałem, będziemy testować. Pierwsze to jest polenta. Polenta smażona z solą. Trochę pada. Nic nie poradzę. Jak smakuje? Trochę przypomina takie polskie grzanki, z tym, że to jest chyba z, z mączki kukurydzianej albo czegoś takiego, nie? Ale smakuje bardzo jak polskie grzanki solone. Powiem wam, ciepłe, chrupiące i naprawdę dobre. Ja to zabiorę na Hawirę, nie będę tu mógł. Drugie to jest ciasto pizzowe, tak jak widzieliście, też na głębokim oleju. Sam jestem ciekaw. W środku na pewno nic nie ma, ale sam jestem ciekaw, jak smakuje. Też solone, chrupiące, w środku mięciutkie. Kurde, przypomina mi, no kurde, takie ciasto.
Trochę mi przypomina takie placki. Mm. Z ciasta, jak u nas się robi. Takie płaskie. Mm. Na piecu. Mam na końcu języka to. Rozumiecie, o co mi chodzi? Takie, takie placki, jak u nas z ciasta się robi, na piecu się... Podpłomyki. O! Bardzo przypomina podpłomyki. W ogóle inne smaki, ale obydwa solone. I obydwa pyszne. I tak naprawdę, które lepsze? Kurde. Nie wiem. Nie wiem. Ale jedno jest pewne. Obydwie rzeczy nadają się jako przekąska, chodząc po ulicach tegoż miasta. Dziękuję za wsparcie. Smacznego. I zapraszam do Włoch. Pozdrawiam serdecznie. Mniam.